Składamy podnośnik. Nowe uszczelnienie. Stare było takie jeszcze. Uszczelnienie, o-ring i teflon, a tutaj teraz nowe to jest takie. I co, odkręciło się dobrze?
Bez problemu.
Tu by wydmuchana ta, tak?
No. I...
No tak, takie uszczelki. Trzeba takich sześć uszczelek. I tutaj, tak? A patrzyłeś, to luźne jest?
No właśnie dokręcone, nie?
I tutaj lało się, lało się, tak?
No.
Tam składają suszarnię. Dzisiaj pogoda jest dobra, nie pada deszcz. I suszarnia rozebrana. Jedna część. Tutaj mamy elewator. U nas się już wysłużyła. Jest podniesiona. Jak?
No powoli coś kombinujemy.
Demontaż.
To już jedna strona jest, drugą popuszczamy.
A, jeszcze rama druga trzyma, tak?
Tak.
A już postawiliście tu? A, postawione jest. Ale tak i tak trzeba będzie olej trochę spu yy, spuściliście olej?
Wszystko żeśmy nie wystoi. No.
No bo tą piastkę trzeba wyjąć, nie?
No tam może trochę poleci, nie wiadomo.
No, ale...
To i tak tam. Parę szpelki można. Na dole nie było dwóch śrub na społowieniu.
E, nad piastką?
Nie, tu tych na trzydzieści dwa, nie?
A tych tutaj?
No.
Tu nie było, u góry nie było śrub też tych... Yy...
Nie. osiemnaście.
Czy dwunastki to są, tylko na osiemnastkę.
No tak.
Na osiemnastkę kluczy.
Ale dobrze. Gorsze śruby. Kurwa, spadła. No nie, muszę mieć kurwa płaską albo młot.
Nie dało rady? Słaby.
Na czwórce?
Nie wiem.
Chyba. To grząska i rura?
Nagram z góry, jak ta
Chyba, no.
suszarnia jest zabrana.
To do góry?
Ostatnia śruba.
No, spróbuj na dół. Na dół? No lekko. A do góry?
Dobra.
Takie, żebyśmy...
Co?
Żeby nam nie spadł, bo na czubkach widłach mamy, nie?
No to pojedziemy na kołach trochę, zobacz, nie?
Ale trzeba by było pasy od razu przesuwać. Kawałek, wiesz? Czekaj, stój! Czekaj, czekaj! Ja, ja pójdę z drugiej strony.
To może powolutku do tyłu i będziemy przesuwać jednocześnie.
Żeby nam z ramy nie wyskoczył i wtedy byśmy pasy może daj. Idziemy.
O. Dobrze jest.
Sami. Rafał!
Do tyłu, Rafał.
Cofnij kawałek. Pomalutku, bo tam spadnie. Teraz może wjechać.
Dobra, i do góry możesz go dać już, do góry daj, żeby... Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze, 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 jeszcze.
No jeszcze? Jeszcze, tak.
Tak. O, dobra, i możesz odjeżdżać.
No to podnieść całość. No to daj jeszcze kawałek. Jedź, jedź, nie bój.
Też jest tutaj już wywalone.
To do rozbiórki tak byliśmy, tak?
No tak, później tak, to trzeba wszystko by było zrobić, no. No i tak to wygląda tutaj. A tam ładujemy suszarnię. dwadzieścia lat stała u nas w jednym miejscu. pięć osiem. Pierwszy raz się spotkałem, że w Magnumie pięć osiem śruby.
No to mówię od razu. To weź od razu z nią.
Do beczki.
Nie wiem, czy te śruby były oryginały, bo chyba za długa była. Te dwie podkładki dali.
Na śruby jest skręcony.
Ale źle nie wygląda. Z zewnątrz.
Które śruby? Pokaż.
Co tu było?
Oryginalne, tylko dwie podkładki.
No oryginalne wiem, że oryginalne może przydługa, czy co?
Zostały tylko fundamenty. Zasypiemy, zabetonujemy i będziemy mieli tutaj plac dalej. Tu jeszcze są elementy od suszarni. To też tu było spawane.
No próbuj. Czekaj, bo kubatki jednej nie mamy, panie kolego. No wiem. Wyrzuci nam na kręt.
Tam widziałem leży, jest. Jeszcze u góry jest, nie? Na szesnastkę.
Tak, tak. Daj mi te dwadzieścia cztery.
Z tamtej strony też jest?
No ale tam już popuszczona jest.
No już jest popuszczona.
No.
Nie tak.
Trzeba trochę unieść, naprężyć.
No. Wytnij kawałek, Rafał. Dobra. Będzie chyba, nie?
No.
Ja to odkręcam do...
Tak, tak. To może niech on odkręci pierwszy. Tu masz lepsze dojście. A i tutaj, tak?
Tak, a to trzeba kluczem ciężko idzie.
Daj próbę. A pierwsze jak żeśmy, nie, rozprawiali, to tu, to na dole piastka, nie, o, nie idzie.
No. Teraz to już idzie, tylko jeszcze taki wózek jakby się zrobiło, to by było super, no.
W sumie by można było, nie?
No tu zrobić, na blachy mocowane takie o. Podjeżdżasz i nie zabierasz.
To, to jedno.
Kręcić?
No.
No ej.
Uwaga.
Tak, ja ciągnę na...
Ja to mogę.
Żadnej nie mam.
Co?
Żadnej łyżki nie wiem.
Pomogę, co?
A nie, jedna jest.
Jeszcze jedna?
Lewarku jest łyżka.
Czekaj, ja sobie wezmę też. Czekaj, ja też wezmę. Nie rozjeżdżajcie, bo nie ma łyżki do połyżki. To jedziemy powolutku?
No. To odjeżdżać?
Czekaj, ja gdzieś tutaj zapakuję ją. Pomału idzie. Jak tam na dole, Łukasz?
Dobrze. Musisz odje- odsunąć się ty. Troszkę daj do góry.
Do góry?
No.
Do góry dać?
Albo no odsuń się, bo jak z wałka spadnie, to może ten, polecieć. Od, odsuń. No dobrze jest, elegancko. Ładnie poszło.
No Rafał, dobra, kręć kołami. Tak jak coś jest.
Możesz odjeżdżać, ładnie wyszedł.
Odsunę jeszcze. Mocniej poszło.
Bez reduktora jest.
Dobra. Mamy gościa.
Kołami skręcaj, żeby odjechać.
Daj niżej troszkę, Rafał.
Tak to tutaj wygląda.
Wałek już inny, nie? Jak bez reduktora.
Bo, bo dłuższy jest, no.
No.
Pokaż. No, tłumik grań trochę przeżył. Nie opuszczaj tak go nisko. No. Patrz, po tulei widać. Takiej tulei jeszcze nie mieliśmy, co by tyle miała zęby wyjechane. Widziałeś?
O, a tu?
Ten wałek jest w całości. No.
Myślisz, że było to kręcone?
Yy, czy to, czy to oryginalne jest?
Nie, czy ten, czy, czy skrzynia?
Rozbierana była skrzynia? I powiem ci, że podejrzane, czy ona nie jest oryginalna, bo silikonu nie widać.
Nie widać.
Uszczelniacze?
Myślę, że to jest oryginalna, jeszcze nie rozbierana skrzynia. To będzie widać jak się ten, ale to na razie się tym nie będziemy zajmować.
Jak filtr się ściągnie, nie?
No. Także to ma...
Od nowości.
Zobacz. To ma ponad trzydzieści... Ile on ma? Czekaj na liczniku? Ja mówiłem, czekaj, dziewięć.
Nie wiem. To trzy dychy.
trzydzieści dziewięć.
Albo trzydzieści dziewięć, albo dwadzieścia dziewięć.
trzydzieści... dwadzieścia dziewięć to ma pięćdziesiąt. I ma inny ten. Mniej by wyrąbany. Zobacz.
Oj, nie miałby długiej przyszłości, nie?
Nie no. Dobra, wiadomo co jak. To zdejmiemy tą miskę, zobaczymy, czy się zatarł na korbie, czy będzie widać. Ile to?
Do góry!
Udarowym, udarowym dziesiątkę, nie? I ciśnienie. Przepływ. Temperatura pięćdziesiąt pięć, także jest ok. Chłodnica zdaje egzamin. Dobra, zgaszę go, wystarczy.
Obojętnie, idzie.
Olej spuszczony.
Ty z jednej, ja z drugiej.
Odkleimy jeszcze miskę. To będziemy wiedzieli,
I jedziemy do, i jedziemy do lasu drzewo wozić. Weź, przytrzymaj jedną ręką jak możesz. Trzymasz, Rafał? Myślałem, że do trytka wystaje. Bagny. Nic nie widać tak, nie?
żeby przegrzane było gdzieś. To on chyba się zablokował u góry.
A może zabezpieczenie... Może też być tak, że zabezpieczenie puściło, stworzeń się wysunął?
Nie, no ale to by się nie zablokował. Co jest w misce?
Tutaj, widzisz? Miedziany kolor.
A, są panewki.
Co?
To co?
Magnes chyba od korka, nie?
Gdzie to masz?
Weź przyknij tu. Przyknij mi tu, Rafał. Co to jest? Magnes od korka?
Nie. Nie wiem, co to jest.
Nie.
No jest tutaj coś.
No, trzeba wylać trochę. Muszę rozstawić na trawę. Jak na trawę.
No są te od panewki. Miedziane te widać, nie? O, zobacz teraz tutaj.
No co, no to...
Nie, no korbowodową szóstą.
dziewiętnaście.
Dziewiętnastka jest, no. Smok ładny, widzisz, gdyby był wcześniej, to by się go założyło do czterdziestki.
Ciągnąć?
No pokaż.
Ubrało ją.
A to nie jest zatarty.
No to nie.
Zablokowały tłoki się. Tak może być, bo ta chłodnica dziurawa, wiesz, dolewali wody i aż w końcu gdzieś ten złapało na tulejach.
Puchły?
Puściła?
Puściło coś. Trzymaj. Nie wiem, czy jeszcze odkleisz. No patrz, kurwa, nie mogę kręcić.
To może jest przygrzana, jak nie może wyjść.
No i teraz się okaże. No nie.
Jak szósta nie jest zatarta, no to
Ja obstawiam to. Ta też będzie dobra. Czekaj, bo tej nie mogę.
lekko poszło, nie?
No.
Dokręcić czy odkręcić?
Odkręć.
I ty masz nakrętkę drugą?
Tu mam w ręku, ale czekaj, jeszcze tylko puknę, czy zejdzie.
Nie, nie pójdzie, żeby nie spadła ci.
No właśnie.
Ja będę tu trzymał.
Dobra. No spróbuj Rosa na dwie ręce, bo ja jedną nie mogę.
Trzymaj. No kurwa, to jest problem. Została.
Obróciło tutaj.
Obróciło panewkę, no. Tak, no.
Tak, dlatego nie chciała wejść, dobra.
Wlazła jedna na drugą.
Dobra.
Jest przyczyna.
No i wał się ruszył, widzisz. Dzisiaj taki wariacki dzień, bo montaż suszarni, tutaj demontaż starej. Tu Rosja dzisiaj zdemontował kolektor, wyczyścił, muszę tylko zamówić uszczelki. Tu pod chłodnicę jeszcze, bo tutaj też tam się sączyło, bo to jest chłodnica oleju. I pod kolektor. To jest do zrobienia. I wyjęliśmy ten silnik w sumie, bo tak ja byłem zajęty czym innym. W międzyczasie wyjęliśmy ten silnik, żeby zobaczyć, co go boli. Tu na razie go postawimy. Jest zatarty na wale. A jutro się zabierzemy za zwolnicę, myślę, i tutaj dzisiaj zrobię wtryskiwacze. To będziemy montowali wtryskiwacze jutro.